Marcin Najman, jesteśmy po konferencji prasowej Fame M M A sześć. Marcin, zadowolony z konferencji?
Tak, myślę, że mm, wszystko się odbyło chyba w poszanowaniu pewnych reguł, szacunku do siebie. Wszystko okej.
Słyszałem, że najspokojniejsza była trzecia część, właśnie w tej, w której wy występowaliście. Spodziewałeś się, czy raczej myślałeś, że jakieś dymy będą jednak?
Wiesz co, ze swojej strony nie spodziewałem się żadnych dymów, że ja nigdy żadnych awantur nie wszczynałem i to nie tylko na konferencjach F M M A, ale również na innych, jeżeli zauważycie i prześledzicie, jeszcze raz to powtórzę, to tak naprawdę ja nigdy z nikim pierwszy nie zaczynałem. To zawsze mnie ktoś zaczepia, natomiast ja mam taki charakter, że nie potrafię nie odpowiedzieć, nie oddać. No to, to tak jest, ale, ale nigdy pierwszy nie, nie zaczynam.
Jak w ogóle idą przygotowania? Widziałem, że wrzucasz sporo tych filmów, komentowane są, są szeroko gdzieś tam omawiane. Ludzie tak jakby się troszeczkę ci młodzi, czy nawet ci starsi ze zdziwieniem gdzieś tam patrzą, że zmobilizowałeś się naprawdę do ciężkiej pracy, bo myślę, że to jest cięższa praca niż była ta, którą robiłeś do...
Przed Trybsonem.
Przed, nie, nie, nie przed Trybsonem, ale nawet powiem przed bonusem.
Jest to cięższa praca niż przed bonusem, ale jest to dużo cięższa praca niż przed Trybsonem. I teraz nie o to chodzi, że ja zlekceważyłem go sportowo, tylko chodzi o to, że tam sobie wbiłem do głowy, że ja się przygotowuję na niego sam, że mi wystarczy tylko e, góra, czyli kopnięcia, uderzenia, że wystarczy, że porobię te mm, ćwiczenia, te, te zejścia przed obaleniami, to będzie absolutnie wszystko. I to był mój, przyznaję, wielki błąd, bo nie pokazałem nic, co mogłem pokazać w tej walce, no bo nie, nie miałem na to okazji, no nie, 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 nie dał mi okazji, no obalił mnie i tyle. Natomiast e, moje ciało na dzisiaj, już to też wielokrotnie powtarzałem, to jest ze dwadzieścia procent tak naprawdę tego, co mogło być kiedyś, co było kiedyś. Trzy lata temu, jak zaczęły mnie gnębić kontuzje, to, to, już, to już dzisiaj się nawet na to nie denerwuję, bo kiedyś nie mogłem się z tym pogodzić. Jako młody człowiek coś mnie bolało, coś miałem naciągnięte, kładłem się spać, rano wstawałem i już nie było problemu. A tutaj nagle zaczęły się takie problemy z moimi barkami, ścięgnami, stawami. Jest coraz gorzej, jest coraz gorzej. No teraz mi jeszcze łokieć doszedł. No słuchajcie, natomiast jest jedyna droga, aby móc e, przystąpić do takiego pojedynku, pomimo tego, że to nie jest najwyższy poziom sportowy, to mimo to, to żeby przystąpić do takiej walki i mając tak porozbijane ciało, jak mam ja, to trzeba się naprawdę mega dobrze przygotować. Trzeba jechać w góry na obóz, mieć kondycję, bo kondycja to na dzisiaj będzie podstawa w tych walkach. Więc y, czeka mnie jeszcze jeden obóz w górach i nie, nie obijam się, tylko z Damianem Herczykiem y, robię naprawdę poważną, ciężką robotę. No szkoda, że nie poznałem go przed laty, ale no cóż, no fajnie, że w ogóle się spotkaliśmy i że na ten koniec jeszcze możemy popracować. Także nie obijam się, pracuję.
Ja tak szczerze, jeśli rozmawiamy szczerze, to myślę, że tak ty złapałeś taką szansę, naprawdę szansę na to, żeby tutaj e, przede wszystkim e, tej młodzieży pokazać i być idolem tej młodzieży. E, tobie to bardzo przypasowało i też ta mobilizacja chyba też z tego wynika, że ty nie chcesz ich zawieść, tak?
Niewątpliwie tak jest, bo ci ludzie mi bardzo zaufali, ci ludzie mnie bardzo polubili, ci ludzie mnie bardzo wspierają i to jest tak jak, tak jak powiedziałeś, a ja po prostu nie chcę ich e, zawieść. To jest to, czego mi brakło właśnie między innymi w walce z Burnejką. Ja nie broń Boże, to ja walczę, nie kibice, natomiast y, nie mając żadnego wsparcia, natomiast mając tak wiele tych ludzi przeciwko sobie, gdzie wiesz, nie mogłem tego też do końca zrozumieć, też wiedziałem, z czego to też wszystko wynika, jak wiele manipulacji, jak wiele takiego hejtu było wytworzone normalnie, metodycznie przeciwko mnie, przez tam kiedyś tam przez konflikt z Saletą i, i później przez jego kolegów dziennikarzy. I to podcinało mi to skrzydła i to nie będę, nie będę tego czarował, bo prawda jest taka, że zrobiłem sam sobie największą krzywdę, że wtedy w tej walce mu odklepałem. Nie powinienem, bo to nie była żadna sytuacja do odklepania. Poza tym to jest jedyna walka, której, za którą mi wstyd po prostu. To jest jedyna taka walka. Ja powinienem wygrać, natomiast nie chcę tutaj jakby się odgrażać. Natomiast doświadczenie, które zyskałem w walce z Burnejką i z Mariuszem Pudzianowskim, powoduje, że dzisiaj już zupełnie inaczej. Pomimo tego, że tamte, wtedy tamte taktyki wydawały mi się logiczne, to, to wcale nie jest tak. Trzeba wyjść, robić robotę z miejsca, ani pół kroku w tył, napierdalać i tyle. No i taka jest, taka jest prawda. I dzisiaj zobaczymy, co życie przyniesie. No. <clears throat> Dzisiaj uważam, że bym go rozpierdolił w minutę, tego koksa. Ale to, to ale, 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 ale to żebyście nie, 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 nie traktowali tego, no a byłeś, walczyłeś.
Może tak, by, może tak być. Koksu, Koksu sam powiedział.
Nie, ja, ja po prostu tak uważam, a może, a może nie mam racji. Nie wiem, tak uważam dzisiaj.
Marcin, ale ja sam rozmawiałem z Robertem Burnejką i on sam powiedział, że on był zdziwiony, bo on myślał, że tak naprawdę, że, on, że, on, że jemu to wyjdzie ta walka, tak? Że tak się skończy i był tym naprawdę zaszokowany. To on oczekiwał, powiedzmy tego, że to będzie taki bój, że za chwilę po prostu zejdziecie obaj, a tu okazało się, że okazało się, że jemu udało się wygrać dość, dość łatwo, tak jak on to określa. Nie wiem, jak ty to oceniasz, ale no większość, większość kibiców też widziała to, że, że, że po prostu tak jak ta walka się skończyła, tak?
No dałem ciała po całości i tyle, no nie ma tłumaczenia, nie ma żadnego tłumaczenia, no to mogę mieć pretensje tylko do siebie i mam pretensje do siebie ogromne i, i to jest walka, za którą się po prostu, jedyna walka, za którą się wstydzę.
No dobra, miło słyszeć. Jasne. Czyli teraz gryziemy trawę.
Nie, no teraz już nie, ja tych młodych ludzi po prostu tak powiedziałem, ja nie chcę ich zawieść, to są, to oni na to nie zasługują, oni zasługują na to, żebym ja dał z siebie absolutnie wszystko i żebym, i żebym po prostu zwyciężał.
Dużo wsparcia?
Bardzo, bardzo, no nie, no ja, ja dziennie odczytuję setki wiadomości, setki, to nie, to nie dziesiątki, setki wiadomości. Fajni młodzi ludzie, fajnie, bo cieszy mnie to, że Dożyliśmy czasów, gdzie kilku zawistnych dziennikarzy nie jest w stanie już dzisiaj psuć wizerunku i psuć życia innym ludziom. Dzisiaj jest internet, dzisiaj jest wolność, dzisiaj młodzi ludzie w ogóle nie czytają gazet i w ogóle nie oglądają telewizji. Oni mają internet i wszelką wiedzę czerpią stamtąd, tam sobie sami wyrabiają zdanie na różne e, tematy i to jest fajne, bo to powoduje, że, że wytrąciliśmy czas, wytrącił i technologia wytrąciła taki oręż e, tym takim pseudodziennikarzom z, rę- z ręki.
Ale też tym dziennikarzom doświadczonym, znanym i bardzo mocnym, jak na przykład e, chociażby, e, chociażby Kostyra, tak, który robił wywiad z Andrzej Kostyra, który robił wywiad z, inaczej, pan Andrzej Kostyra, który robił wywiad, bo muszę się z dużym szacunkiem darzę pana Andrzeja i też chciałbym z szacunkiem się odnieść. E, chyba pan Andrzej nie spodziewał się, że te media się tak zmieniły, że może nastąpić takie coś, że na podstawie kilku, powiedzmy, sądów ostrych ze strony Mirka, muszę to przyznać, e, własnych personalnych wycieczek zrobiła się wielka afera w całej Polsce. Przyznasz, że e, chyba pan Andrzej też nie docenił roli tych mediów, o których wspominałeś.
Nie chcę tego oceniać, nie wiem, co jest w głowie pana Andrzeja Kostyry. Natomiast y, ja oglądałem ten wywiad i, <clears throat> i jakby w ogóle nie oceniam tego, co się stało.
A tam nic nowego, tam nic nowego nie było.
Natomiast, na, natomiast uważam, natomiast uważam, że Mirek, yy, że Mirek nigdzie nie powiedział nieprawdy. Powie, powiedział ją szorstko, dosadnie, ale on, on z niczym nie skłamał.
Ale zobacz, został zakopany topór wojenny między tobą a Trybsonem, wygładziła się ta sytuacja, a konflikty Mirka Oknińskiego jakby nie, nie bledną, a wręcz nasilają się nawet częściowo.
No Mirek to jest specyficzna osoba, którą prywatnie bardzo lubię.
Ja też.
Natomiast yy, yy, dobrze, że ktoś taki jest, że wiesz, no, że, że nie pozwala takim towarzystwom wzajemnej adoracji, tylko wiesz, yy, yy, spijać, wiesz, śmietankę z tego wszystkiego, co się dzieje na rynku, yy, bo to nie jest tak, wiesz, no to jest facet, który, yy, cokolwiek chcecie o nim powiedzieć, to, to jest facet, który tak naprawdę rozpoczął M M A w Polsce, to on to M M A tutaj przyprowadził, to on jest pier- prekursorem, pierwszą galę zorganizował, jest znakomitym trenerem i należy mu się szacunek i tyle. No a jeżeli i, i żaden gówniarz nie ma, i to, że trener e, zjebie jakiegoś e, zawodnika, to ten powinien po prostu, jeżeli się z tym nie zgadza, tego nie komentować, bo to powiedział trener, prekursor M M A i tyle. Ja nie pamiętam, żeby na treningu ktoś pyskował do trenera, no nie pamiętam takich czasów, a Jurkowski był uczniem e, Oknińskiego.
No tak, no można różnie je odnieść się, ale to też życie nie stoi w miejscu, ludzie robią, idą do przodu, lata lecą, to, to też są już dorośli ludzie i zarówno Mirek Okniński, jak i, jak i Łukasz Jurkowski. Odejdę od tego tematu. Zapytam cię Zapytam Cię, Marcin, jeszcze o temat, który się pojawił ostatnio, walka Cieślaka z Makabu. Oglądałeś tą walkę, w ogóle tą całą sytuację, bo ta sytuacja, powiedziałbym, chyba jest bez precedensu w polskim boksie. O takich czasami warto porozmawiać, o, tych, o tego typu sytuacjach, tym, co się wydarzyło, o tym, o tym jakie, jakie rzeczy się działy wokół tej walki.
Nie wiem, co tam się stało, natomiast no, no, wywiady, jakich Babiloński udziela obecnie, jest cały czas tak przerażony, jak, jakby, jakby nie zdawał sobie sprawy, że już stamtąd wrócił.
Tak, właśnie to na to, na to wszyscy zwrócili uwagę.
On, on cały czas się zachowuje, jakby jeszcze stamtąd nie wrócił, także nie wiem, co oni mu tam zrobili. Natomiast to w ogóle nie jest moja sprawa, także nie umiem się nad tym zastanawiać.
Walka ci się podobała? Polski zawodnik yy...
Dobrze się pokazał, dobrze się pokazał. Jeszcze przy, przy tej całej atmosferze, jaka tam panowała, no to się pokazał świetnie i, i trochę szkoda, że, że się tak zdekoncentrował i pozwolił się uderzyć, gdy w tej, tak, gdy tam coś mówił do sędziego, nie wiem, która runda, bo oglądałem skróty, natomiast ja myślę, że to mogło mieć bardzo duże znaczenie, no bo to były dwa bardzo mocne ciosy, które posłały go na deski, mówimy Cieślaka, i gdyby nie ta sytuacja, które, do której wcale nie musiało dojść, to ta walka naprawdę mogłaby się skończyć w drugą stronę.
w tej czwartej rundzie. Wiesz co, dla mnie ta walka ma epicki wymiar z, jeszcze z jednego względu, bo w tym samym miejscu dwudziestego maja, dwa tysiące, przepraszam, dwudziestego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku e, walczyło dwóch niefenomenalnych zawodników, George Foreman, no i oczywiście wiemy kto, Muhammad Ali.
Tomek, ale myślę, że, myślę, że przyrównywanie tych pojedynków i tych zawodników jest po prostu co najmniej nie na miejscu.
<laughs> Tak, ale wiesz, to ja, ja o tym nie mówię, bo walka jest walka, tak? Każdy gdzieś się odbiera na swój, na swój jakby sposób, natomiast kwestia jest taka, że magiczne rzeczy się dzieją w tym miejscu.
E, walka Muhammeda Alego e, z George'em Foremanem,
Myślisz, że Don King nie, Don King nie odebrał w gotówce pieniędzy i nie, i nie biegł?
być, być może, no tylko, że Don King nie był później tak przerażony, no dlatego nie rozumiem, co tam się wydarzyło takiego, ale, ale e, ja myślę, że tutaj porównujemy zupełnie rzeczy, które się nie da porównać. To walka Alego z Foremanem to jest, to jest jedna z najwspanialszych walk, jakie się w boksie zawodowym odbyły, choć najwspanialsza walka, jaka się kiedykolwiek w boksie zawodowym odbyła, to jaka? Andrzej Gołota versus Riddick Bowe dwa. To jest naj, najznakomitsza walka wszechczasów i tyle.
Marvin Hagler kontra Ray Sugar Leonard.
Nie oglądałem. No to mam zaległości.
Są zaległości. Obejrzyj, bo oglądałem tą walkę, nie przymierzę, ale dwadzieścia razy, do dzisiaj nie wiem, kto wygrał. Nieważne, nie powiem, nie będę spoilerował. Marcin, jak w ogóle oceniasz postawę Piotrka tutaj dzisiaj na, na konferencji, twojego rywala, jego przygotowania, jak to wszystko w tej chwili w twojej ocenie? W ogóle zwracasz uwagę na to? No zwracasz, bo komentowałeś.
Myślę, że myślę, że do, myślę, że dobrze, że trochę wyluzował z tymi, wiesz, tam pogróżkami, z tym wszystkim, bo No bo tak, tak, tak jak wam tutaj wcześniej mówiłem, oni gdzieś mentalnie zostali w latach dziewięćdziesiątych, no nie? I, i wtedy faktycznie, no, jak taka drużyna baseballowa w, z Pruszkowa przyjeżdżała w dziewięćdziesiątym ósmym, wiesz, w dwóch B M kach z dziesięcioma kijami, no to, no to faktycznie ludzie, ludzie wówczas, tacy normalni ludzie byli przerażeni. Natomiast dzisiaj ci, ci młodzi, tak, ci młodzi ludzie dzisiaj, to oni mają tylko bekę z tego i się śmieją.
Czyli Republika Demokratycznego Konga była, tak?
Dzisiaj nikt się nie boi takich ludzi. No poza tym, no, i oni czym bardziej brnęli w tą taką, taką agresję, siłę, złość, to tym bardziej robili się komiczni. Myślę, że trochę zrozumieli i dzisiaj zupełnie mieliśmy innego Piotra Piechowiaka. Myślę dużo e, lepszego dla niego e, wizerunku. No niepotrzebnie dał się znowu wkręcić w to podnoszenie tego, tego, tego młota, tak? Bo młota nie, nie dało się naciąć, tego młota nie dało się naciąć żadną piłką i dlatego no też nie podniósł, ale niepotrzebnie się daje wkręcać w takie rzeczy.
Młot Tora.
No ale no, to, no, myślę, że jak to słyszy, to już będzie to analizował i będzie coraz lepszy.
Ale prawie identyczny wynik wykręciliście na uderzeniu w tą gruszkę. Nie wiem, czy to nie jest jakiś... Bo cały czas padała ta sama liczba przy iluś uderzeniach. Kto uderzał, było chyba dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i za cholerę nie chciało ruszyć dalej.
A to jest chyba tak, to, te, te, te wyniki to znaczy mi się wydaje, że tak mierzę, to tak na oko jest, wiesz, to jest tak na oko.
Wszyscy mieli prawie równe, zauważyłeś?
Tak, tak, wszyscy, wszyscy jak Mike Tyson uderzają.
No to wiesz, to może akurat nie będzie tak.
Same Tysony, same Tysony.
Same Tysony. Marcin, dziękuję bardzo za rozmowę. Do zobaczenia na najbliższej konferencji już przed samą galą i do zobaczenia na gali.
Dziękuję. Dziękuję.